Cześć, witajcie, yo! E, dzisiaj zajmiemy się e, poradnikiem numer trzy, który dałem z Photoshopa, ale teraz spróbujemy to zrobić w Gimpie. E, dajmy nowy projekt, w sensie tam nowy było, i dajmy szerokość dziewięćset na szerokość dziewięćset i wysokość tysiąc dwieście. Dobra, dalej. E, wrzucamy teraz to zdjęcie, przeciągamy tutaj na to pole. E, dajmy na, nawet na przekonwertuj. Dobra, mamy. E, dodajmy nowe, tak, dodajmy nową warstwę. Niech będzie dziewięćset na tysiąc dwieście. I teraz tak, wybieramy brush, czy też pędzel, jak to się nazywa, zależy kto ma po polsku, a kto ma po angielsku. I tak, wybierzmy tutaj w prawym górnym rogu ten pędzel, żeby był mięciutki dookoła. Nawet jak chcecie, możecie z kryciem się pobawić, ale ja krycie zostawię na setkę. Tutaj wybieramy sobie kolor. Wybierzmy sobie kolor, nie wiem, niebieski. Nie, weźmy zielony. Nie wiem czemu, ale mi ostatnio zielony podpasowuje bardzo dobrze. Do tego, tak, przybliżmy trochę. Nie wiem, czy to... O, C T R L. Przy... Tak, naciskamy C T R L i scrollujemy do, przo-, do przodu lub do tyłu. Czy tam w górę, czy w dół, jak to inni mówią. E, tak, rozmiar może być dziesiątkę. Ustawmy sobie rozmiar na dziesiątkę, w sumie możemy rozszerzyć, o. Bardzo będzie pomocne, dobra. Rozszerzamy i tak. Mamy ten zielony kolor i teraz malujemy tęczówki na zielono. Próbujmy się robić to dość dokładnie. Dobra, jedno oko prawie mamy skończone, tutaj trochę krzywo, ale to jest tylko do demonstracji. Tak naprawdę przy swoich zdjęciach możecie o wiele więcej czasu, trochę więcej cierpliwości jakby na to poświęcić. Dobra, pomalujmy jeszcze tutaj. Tak staram się dość dokładnie to robić. Wow, ale wyjechałem. Dobra, tak więc od... O właśnie, mamy takie zielone. Wiadomo, żaden efekt to teraz nie jest. Klikamy teraz na tą warstwę w prawym górnym rogu, zaznaczamy te zielone oczyska nasze. Tutaj w tryb jest zwykły, zmieniamy go na tylko ciemniejsze i voilà, mamy zielone gałki. Widzicie, nie jest to trudne, a efekt bardzo, bardzo fajny. Co jeszcze? Możecie się pobawić tutaj w mnożenie, może, co tutaj jest jeszcze, przyciemnienie. Tak naprawdę zależy od was, co sobie tutaj użyjecie, zależy jak wy to widzicie. Może na przykład tu jest za bardzo zielone, to trochę tutaj mniej zielonym potraktować.
Twarde światło, miękkie światło. Tak naprawdę wszystko to prawie jest na przykład, wow, tu w ogóle jaki kolor nam zmienia, ale tu jest barwa. Było takie jeszcze fajne, nasycone, o właśnie, takie jakby w tęczu, widzicie? Tu jest niebieskie, a tutaj jest zielone. A tutaj w ogóle coś się popieprzyło. Dobra, ale najważniejsze, ustawiam na tylko ciemniejsze, albo te miękkie światło, bo miękkie światło to jest jaśniejsze. Ładniej to też wygląda. I co? To jest wszystko. Mam nadzieję, że wam pomogłem, wyjaśniłem. To jest do poradnika numer trzy, czyli, czyli to jest zmiana koloru oczu. Jeśli chcecie do poradnika numer dwa i jeden zobaczyć, jak to na Gimpie wygląda, to po prostu piszcie. Ja jestem otwarty na wszelkie sugestie. Tak więc zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcja, jak tam chcecie. Tak więc trzymajcie się, yo!